Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamil, a dzisiaj widzimy się już w czwartym filmie z wiersza poleceń. Ta seria idzie bardzo do przodu, a jeżeli wy chcecie poznać kolejną porcję poleceń, która się wam bardzo przyda podczas pracy w CMD, to kliknijcie taki sam czerwony guzik, który trzymam w ręku i kliknijcie przy nim dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, który się tutaj będzie pojawiał. Oczywiście, jeżeli film wam się też spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę, a ja bez przedłużania zbędnego przechodzę już do pulpitu i zaraz widzimy się na ekranie. Cześć! Ok, tak więc jasne jest, że musimy sobie wejść w nasz wiersz poleceń. Jak to robimy, już wiecie z pierwszego filmu, ale ja pokażę wam inny sposób. Nie wiem, czy łatwiejszy, czy jak tam uznacie. Klikamy sobie prawym przyciskiem myszy na ikonę startu, klikamy uruchom, tutaj wpisujemy CMD i klikamy OK. I nasz wiersz poleceń jest otwarty już. Ja sobie teraz wejdę na pulpit, dlatego że tutaj będę pracował. I proszę bardzo, jestem już na moim pulpicie. Dobra, teraz chciałbym przedstawić Wam taką komendę, która wyświetli Wam etykietę oraz numer seryjny dysku. Czyli tak, ja posłużę się tutaj w tym wypadku komendą vol, ale najpierw muszę wejść na ten dysk. Czyli wpisuję cd c:/ i proszę bardzo, jestem już na dysku. I teraz wpisuję sobie moją komendę vol c i nazwę dysku c dwukropek. Wyświetlił mi się na ekranie komunikat wolumin na dysku C to system operacyjny i wyświetlił mi się oczywiście numer seryjny tego dysku. Także komenda moim zdaniem jak najbardziej przydatna. Dobra, kolejną komendą, którą Wam pokażę, będzie usuwanie plików. W tamtych odcinkach poznaliście usuwanie katalogów, teraz będziecie mieli usuwanie plików. Tak więc najpierw wejdę sobie na ten pulpit, czyli wpisuję cd i całą ścieżkę do pulpitu. Cd users slash asus slash desktop i jestem już na pulpicie. I teraz chciałbym sobie tutaj utworzyć sobie tutaj plik tekstowy copycon pod nazwą Kamil.txt i w nim wpiszę tam byle co, byle by było. Klikam Enter i proszę bardzo, mamy już plik tekstowy utworzony. Zobaczymy teraz, czy komenda nam zadziałała. Oczywiście, że tak, pokazywałem ją już w poprzednim filmie.
I teraz co robimy? Teraz bym chciał sobie ten plik tekstowy usunąć, bo wiadomo, już wiecie, jak się usuwa katalogi, teraz usunę plik tekstowy, czyli dajemy komendę del i w cudzysłowie dajemy nazwę tego pliku tekstowego, czyli kamil.txt. Zamykamy cudzysłów i klikamy Enter. I zobaczmy teraz, czy serio się to zrobiło. Pliku tekstowego, jak widzimy, już nie ma, czyli komenda nam zadziałała. Kolejną komendą, którą Wam pokażę, będzie komenda, która zmienia nazwę pliku bądź katalogu, czyli na przykład utworzę sobie taki katalog Kamil i jak widzicie, katalog został utworzony pod nazwą Kamil. I teraz bym chciał sobie zmienić jego nazwę na na przykład test. Czyli w tym wypadku wpisuję komendę ren albo rename, jak tam wolicie, i daję w cudzysłowie, i daję spację i w cudzysłowie piszemy nazwę tego katalogu. Dajemy potem, zamykamy cudzysłów, dajemy spację i w kolejny cudzysłów dajemy nazwę, nową nazwę, która jak ma się nazywać w ogóle ten plik, znaczy ten katalog. I ja sobie na przykład dam test. Klikam Enter i jak widzimy, nasz Kamil folder zmienił się na folder test, czyli komenda jak najbardziej moim zdaniem przydatna. Dobra, pokazałem Wam już, jak się usuwa pliki, jak się zmienia nazwę, jak się wyświetla numer seryjny i etykietę dysku. Teraz Wam pokażę, jak się pliki przenosi. A mianowicie najpierw utworzę sobie plik, znaczy katalog Kamil na pulpicie. Jak widzimy, to się stało. Katalog został utworzony. I mam jeszcze ten poprzedni folder test, czyli wejdę sobie do tego folderu test i tutaj utworzę sobie plik tekstowy, czyli wpisuję copycon pod nazwą kamil.txt i w nim coś tam napiszę. Zakończam Ctrl Z. I teraz co? I teraz bym chciał cały ten folder test przerzucić do folderu Kamil. Nie skopiować, przerzucić. Czyli najpierw wychodzę sobie z tego, cd i dwie kropki i wpisuję do tego komendę move. I daję cudzysłów i w cudzysłowie nazwę folderu, który ma być skopiowany, znaczy który ma być przeniesiony, i spację. I w drugi cudzysłów daję nazwę folderu, do którego ma być on przeniesiony. Czyli wpisuję tutaj move, w pierwszy cudzysłów dałem test, że chcę przenieść folder test do folderu Kamil. Klikam Enter i jak widzimy, wyświetlił nam się komunikat, że zostało przeniesione wszystko prawidłowo i teraz patrzymy, czy jest to prawda.
Oczywiście wszystko nam się zgadza. Folderu test nie ma, gdyż znajduje się on w folderze Kamil. I w folderze Kamil jest katalog test, a w teście jest dokument tekstowy, czyli wszystko jak najbardziej poprawnie nam zadziałało. Dobra, <clears throat> poznaliście już dużo więcej przydatnych komend. Teraz czas na usuwanie całego katalogu wraz z jego wszystkimi podkatalogami. Czyli w ten sposób tak. Jak się usuwa katalogi, to wy już wiecie. Robić to za pomocą komendy rd. Ja się posłużę, jak to się ten folder nazywał, Kamil. W tym folderze Kamil jest folder test, a w folderze test jest dokument tekstowy Kamil. Czyli ja bym chciał sobie to wszystko teraz usunąć, cały ten folder Kamil. I polecałbym najpierw przy pracy z takim czymś najpierw pisać sobie komendę dir, żeby zobaczyć, co chcemy usunąć. Chcemy usunąć folder Kamil. Dobra, nic trudnego. Dlatego teraz wpisujemy rd, bo usuwamy katalog. I dajemy sobie dwa parametry. To będzie parametr S i parametr Q. I dajemy cudzysłów. Albo nie, bez cudzysłowia. Obejdzie się. I wpisujemy nazwę folderu, który chcemy usunąć. Klikamy Enter. I jak widzimy, katalogu już nie ma. Został poprawnie usunięty. Także co, ja już na dzisiaj będę kończył ten odcinek. Jeżeli film Wam się spodobał, no to kliknijcie taki sam czerwony guzik, który znajduje się na moim palcu oraz kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, który się tutaj będzie pojawiał. Oraz nie zapomnijcie też dać łapki w górę pod tym filmem. I jeżeli chcecie, możecie również zostawić komentarz. A ja na dzisiaj będę się z Wami żegnał. To już było tyle. Widzimy się już jutro w kolejnym materiale. Także do zobaczenia wszystkim. Cześć!